Dziś w naszym programie. Nowy Targ zagłosował. Karol Nawrocki wygrywa w pierwszej turze wyborów prezydenckich w historycznej stolicy Podhala. W Nowym Targu odbyły się czwarte dni drukarstwa. Podczas nich rodziny, dzieci i młodzież miały szansę wziąć udział w warsztatach przy udziale profesjonalistów. W Miejskim Centrum Kultury odbyła się projekcja filmu Nowotarskiej Telewizji Kablowej upamiętniającego Zbigniewa Krauzowicza. W pierwszej turze wyborów prezydenckich mieszkańcy Nowego Targu najwięcej głosów oddali na Karola Nawrockiego. Kandydat Prawa i Sprawiedliwości zdobył trzydzieści trzy procent poparcia, co przełożyło się na około pięć tysięcy dwieście trzydzieści głosów. Drugie miejsce zajął Rafał Trzaskowski z Platformy Obywatelskiej. Głosowało na niego blisko cztery i pół tysiąca nowotarżan, czyli dwadzieścia osiem procent wszystkich ważnych głosów. Na trzecim miejscu znalazł się Sławomir Mentzen z Konfederacji, uzyskał szesnaście procent, co daje około dwa i pół tysiąca głosów. Czwarte miejsce zajął Grzegorz Braun, poparło go około tysiąc trzysta pięćdziesiąt wyborców, czyli osiem i pół procent. Frekwencja w mieście wyniosła prawie sześćdziesiąt cztery procent. Z niemal dwudziestu pięciu tysięcy uprawnionych do głosowania do urn poszło około szesnaście tysięcy osób. To oznacza, że mieszkańcy historycznej stolicy Podhala wykazali się nieco wyższą aktywnością niż średnia krajowa, choć do rekordów frekwencyjnych z poprzednich lat trochę zabrakło. Ostateczny układ sił w drugiej turze wyborów poznamy już wkrótce. Decydujące starcie pierwszego czerwca czeka dwóch kandydatów z największym poparciem w skali kraju.
Szanowni Państwo, w Muzeum Drukarstwa odbywają się po raz już czwarty Dni Drukarstwa w Nowym Targu, nasze święto druku typograficznego. Po raz kolejny odwiedzili nas nasi, nasi mistrzowie sztuki drukarskiej, pan Eryk Woźniak, Janusz Karpiński i Gerard Grasiak. Panowie edukują nasze, nasze dzieci, młodzież i nie tylko, bo przychodzą do nas również rodziny z dziećmi na temat druku dziewiętnastowiecznego, na temat historii druku, historii naszej nowotarskiej drukarni. Odwiedziło nas już ponad dwieście dzieci, ale i nie tylko. Zapraszamy serdecznie do Muzeum Drukarstwa. Można nas odwiedzić i poznać, przenieść się w czasie do dziewiętnastego wieku i poznać tajniki sztuki drukarskiej. Zapraszamy serdecznie.
Będę już miał koszmary po tym, jak sobie pan dał to na język.
W piątkowy wieczór szesnastego maja sala widowiskowa Miejskiego Centrum Kultury w Nowym Targu wypełniła się wspomnieniami, zdjęciami i emocjami. Wszystko za sprawą wieczoru wspomnień Zbigniewa Krauzowicza Zibiego, fotografa, kronikarza i dobrego ducha miasta, który przez lata z ogromną czułością dokumentował życie nowotarżan. W wydarzeniu udział wzięli jego przyjaciele, współpracownicy, przedstawiciele władz miasta, a także liczne grono mieszkańców. W programie wieczoru znalazła się projekcja filmu dokumentalnego poświęconego Zbigniewowi Krauzowiczowi, przygotowanego przez Nowotarską Telewizję Kablową. Materiał ten był nie tylko zbiorem zdjęć i archiwalnych nagrań, ale przede wszystkim osobistą opowieścią o człowieku, który swoją pasją łączył pokolenia. Przed kamerą głos zabrali ci, którzy znali Zibiego z różnych etapów jego życia, prywatnego i zawodowego. Po projekcji głos zabrał burmistrz Nowego Targu. Nie bez przyczyny, w ostatnich latach życia Zbigniew Krauzowicz pracował bowiem jako fotograf Urzędu Miasta.
Ja bardzo cieszę się, że mogłem z nim współpracować, że mogliśmy nawiązać tą, tą taką dość bliską taką relację, znajomość i oczywiście no powtórzę, tak jak to już w filmie też padło, że za wcześnie, Zbyszku, odszedłeś, zostawiłeś nas w pracy, bo byłeś częścią naszego zespołu i brakuje cię w urzędzie. Nie? Jesteś osobą, którą nie jest łatwo zastąpić, bo jesteś nie, niepowtarzalny. To bogate archiwum, które, które pozostało, jest naprawdę przeogromne i, i staramy się go porządkować. Już no, pracownicy tutaj podejmują takie, takie działania, żeby katalogować, układać te, te, te prace, bo tak jak oglądaliśmy te zdjęcia, to tak jak właśnie przypomniały mi się te lata, kiedy, kiedy Zbyszek na bieżąco e, robił zdjęcia, wrzucał, potem każdy patrzył, szukał się na tych zdjęciach e, u niego i teraz tak samo patrzyliśmy, przypominałem sobie te różne imprezy, wydarzenia, w których uczestniczyliśmy i, i to zostało dzięki, dzięki pracy, niestrudzonej pracy Zbigniewa Krauzowicza.
Wieczór zakończył się symbolicznym gestem. Na scenę wyszła żona Zibiego wraz z dwójką dzieci. W kilku prostych słowach podziękowali wszystkim obecnym za pamięć i obecność, a także twórcom filmu oraz władzom miasta za inicjatywę upamiętnienia. Jak zapowiedzieli organizatorzy, to dopiero początek. Jesienią planowana jest kolejna odsłona poświęcona Zbigniewowi Krauzowiczowi.
Pasję rozwijał od lat szkolnych, najpierw pod okiem swojego nauczyciela,
Ponadto w programie. We wtorek w Akademii Nauk Stosowanych w Nowym Targu odbyło się dwudzieste czwarte Święto Uczelni. Państwowa Szkoła Muzyczna w Nowym Targu wraz ze Stowarzyszeniem Pro Musica i grupą The Voice Sound ponownie zaprezentowały się na scenie Miejskiego Centrum Kultury w ramach koncertu Fryderyki. W Urzędzie Miasta odbył się wykład doktor Katarzyny Ceklarz na temat chłopów Reymonta. Wydarzeniu towarzyszyła prezentacja tańca regionalnego przez Chyrnych.
Żyjemy dziś w świecie pełnym napięć, zarówno politycznych, społecznych, jak również emocjonalnych. Doniesienia z kraju i ze świata przypominają nam, jak krucha jest stabilność i jak bardzo potrzebujemy siebie nawzajem. Nie tylko jako obywatele, ale przede wszystkim jako ludzie. Dlatego misją naszej uczelni nie może być tylko i wyłącznie przekazywanie wiedzy, ale także budowanie zaufania, otwartości i poczucia bezpieczeństwa. Jesteśmy uczelnią, która powstała z potrzeby regionu i dla dobra regionu. Nasze początki, jak niektórzy z Państwa pewnie pamiętają, obecnych tu, były odpowiedzią na realne oczekiwania mieszkańców Podhala, gdy wiele, wielu młodych ludzi opuszczało rodzinne strony, aby zdobyć wykształcenie, zrodziła się idea stworzenia tu na miejscu ośrodka nauki zakorzenionego w tradycji, ale otwartego na przyszłość. Wierzymy, że uczelnia także dziś może być miejscem budowania mostów między tym, co było, tym, co przed nami, ale między wiedzą i wartościami. Dziś u progu dwudziestopięciolecia, bo kolejny rok akademicki to rok jubileuszowy, nasza alma mater, na nasz, patrzymy na naszą alma mater jako nasz dorobek tego, co udało nam się zrobić, ale jeszcze z bardziej z poczuciem odpowiedzialności, bo każdy rok działalności zobowiązuje. Uczelnia blisko, dziś blisko to tysiąc pięćset studentów. Rokrocznie mm, rekrutujemy około siedmiuset studentów i tyle samo mniej więcej zasila szeregi naszych absolwentów, których jest ponad dwanaście tysięcy.
Wielokrotnie mam okazję też jako pracodawca przekonać się o tym, że uczelnia kształci znakomitych fachowców. W Podhalańskim Szpitalu Specjalistycznym, którym zarządzam, zatrudniamy pielęgniarki, ratowników.
fizjoterapeutów, absolwentów tej szkoły i są to naprawdę dobrze wykształceni, dobrze przygotowani do zawodu ludzie. Gratuluję pani rektor, bo myślę, że inni dyrektorzy szpitali, którzy, czy innych placówek medycznych, którzy również korzystają z tych zasobów kadrowych, mogą to potwierdzić.
Jest dla mnie ogromnym zaszczytem, że już po raz drugi jako przewodnicząca samorządu studenckiego mogę zabrać dziś głos z okazji święta uczelni. Dzisiejsze spotkanie to dla mnie nie tylko forma uroczystości. To przede wszystkim moment refleksji nad tym, kim jesteśmy jako wspólnota akademicka. Choć nasz jubileusz jest dopiero za rok, już teraz czujemy, jak z każdym kolejnym rokiem dojrzewa to, co wspólnie tworzymy. Relacje, wartości, a także klimat tej uczelni.
Bardzo się cieszę, że ta uczelnia się rozwija i w tej uczelni wiele młodych osób już zdobyło wykształcenie, zdobywa wykształcenie. Spotykałem studentów naszej wyższej uczelni i chcę podkreślić, że zarówno pod względem przygotowania merytorycznego są na wysokim poziomie, ale też i bardzo dużej empatii.
Chciałem po pierwsze pogratulować tych dwudziestu czterech lat. Pamiętam, jak uczelnia powstawała. Pamiętam, że powstawała wbrew opinii i wbrew poglądom wielu ludzi. Natomiast dzisiaj stanowi integralną część Nowego Targu i Podhala całego. Bardzo się z tego cieszę, że w takim ośrodku miejskim, w mieście powiatowym, jakim jest Nowy Targ, Królewskie Wolne Miasto oczywiście, ale jednak powiatowe miasto na południu Polski, istnieje uczelnia wyższa.
Spokój potrwa trochę dłużej, to rozpal w kuchni ogień i tak żyje polska baba w tym przeciągu tysiąc lat. Dom od burzy drży w posadach, a w kominie hula wiatr.
Wyjątkowy koncert, który dzisiejszego wieczoru będzie odbywał się w murach M C K w Nowym Targu. Jest to koncert Fryderyki, a mianowicie jego druga edycja, ponieważ w poprzednim roku mieliśmy okazję tutaj gościć, więc i dzisiaj gościmy. Koncert, którego ideą jest promowanie zdolnej, młodej podhalańskiej młodzieży, która w fenomenalny sposób odnajduje się i interpretuje zarówno muzykę klasyczną, jak i rozrywkową.
Tak się cieszę, że jestem tu. Man, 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 Manhattan. W krąg płynie barwną ludzi rzeką. Man, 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 Manhattan.
Więc dzisiejszy koncert będzie obfitował w szerokie pasmo fantastycznych muzycznych doznań zarówno ze spektrum muzyki poważnej, jak i rozrywkowej. W repertuarze dzisiaj w programie usłyszymy dziesięciu wspaniałych solistów, a koncert zamknie Orkiestra Młodej Podhalańskiej Filharmonii pod batutą pani dyrektor Marty Babczyńskiej.
Sala obrad Nowotarskiego Urzędu Miasta stała się miejscem wyjątkowego wydarzenia kulturalnego. Niecodzienny wykład doktor Katarzyny Ceklarz dotyczący twórczości Reymonta z naciskiem na chłopów połączony został z występem zespołu regionalnego Chyrni. Góralska młodzież zaprezentowała taneczną adaptację epopei noblisty, tworząc niezapomniany wstęp do prezentacji słowiańskich wierzeń i ziołolecznictwa w kontekście jego twórczości.
Magiczne Podhale o kulturze i magii ludowej inspirowanej Reymontem. Przy czym zanim zacznę już o tej magii i o tych wierzeniach ludowych, to warto chyba wspomnieć, że Władysław Reymont nigdy na Podhalu nie był, a przynajmniej nie mamy na to żadnych dowodów. W związku z powyższym w jego twórczości Podhale też się w żaden sposób właściwie nie odbiło, aczkolwiek wpisał się w dziewiętnastowieczną modę zainteresowania wsią jako taką. Zresztą sam pochodził ze wsi, ponieważ urodził się w Kobielach Wielkich we wsi pod Łodzią i tam też, gdy pisał swoje największe dzieło, epopeję ludową, czyli Chłopi, o której za moment, to tam osiadł, by chłonąć ten klimat wsi na potrzeby właśnie przygotowywanego dzieła. Drodzy Państwo, dzisiejsze nasze spotkanie będzie się składało z dwóch części. Chciałabym puścić Państwu króciutki, trzyminutowy filmik wprowadzający nas w klimat wykładu, a następnie już przejdziemy do sedna.
Także mamy tam folklor. Folklor, co prawda nie góralski, a ludowy. Kobiety śpiewają na przykład podczas kopania ziemniaków, plotkują, nazywają matkę Jagny czarownicą, bezpośrednio pada to sformułowanie. Pojawia się pojęcie paskudnika, czyli diabła, latawca, pojawiają się demony ludowe, takie jak na przykład strzygi, strachy, demony, utopce, zmory oczywiście, południce. Wszystko to również mieliśmy, żeby zaryzykować stwierdzenie, mamy nadal na Podhalu. Zobaczymy w trakcie wykładu oczywiście. No i wreszcie pojawia się opis, opis na przykład Wigilii, wesela, wiadoma sprawa.
Znajdujemy się w naszym sklepie na Nowej Targowicy, Stylowe, w Kupieckim Dworze. W związku z tym, że zaczęła się wiosna, zbliża się lato, mamy bardzo duży wybór sukienek, garniturów i różnych innych rzeczy idealnych na tą porę roku. Warto zaznaczyć, że nasze ubrania są projektowane i szyte w Polsce, takie jak Sempre, La Viva, La Manuel, Ola Voga. U nas można kupić w zasadzie wszystko, od marynarek, garniturów, mody damskiej, jak i również mody męskiej, dziecięcej. Na wiosnę przyszło nam bardzo dużo obuwia, głównie skórzanego, adidaski, mokasyny czy balerinki. Mamy bardzo duży wybór sukienek. Studniówka już może nie, ale wesela jak najbardziej. Długie sukienki, midi teraz też dominują w kolorach pastelowych, jak i również bardziej żywszych, ale też mamy sporo sukienek takich stonowanych, prostych, klasycznych, które można użyć zarówno na bierzmowanie, na chrzciny, na komunię, komunię właśnie teraz. Więc myślę, że doradzimy coś. Zapraszamy też w dni nietargowe, ponieważ wtedy jest spokój, można wypić u nas pyszną kawę, a my służymy pomocą i doradzimy jak najbardziej w wyborze stylizacji. Jesteśmy otwarci siedem dni w tygodniu do godziny siedemnastej, w sobotę do godziny szesnastej, w niedzielę od dziewiątej do czternastej.